Skarb piratów. Część druga. Pirat Szkorbutu. Rozdział czternasty. Piratowo. Nasi bohaterowie dotarli do Piratowa. I co? Jaka jest ta miejscowość? Zapytał Czesław. A, Piratowo, odparł Ksawery. Zgadza się. Zgodził się Hapaczeszko. Wszyscy zauważyli, że ta miejscowość nazywa się Piratowo. Zenon próbował wypić eliksir bądź ofiarą piractwa. Zenon spróbuje wypić eliksir, rzekł Czesław. Czekaj, przerwał Aleksander. I Czesław wypił eliksir bądź ofiarą piractwa. Jego brzuch burczał. Następnie pił dalej Ksawery, potem Zenon, potem Aleksander, następnie Franio, potem Hapaczeszko, następnie Pavla. Następnie pirat Szkorbutu dopił ten eliksir do samego końca. Potem Czesław, Aleksander, Ksawery, Zenon, Hapaczeszko, Pavla, Franio i pirat Szkorbutu zaczęli spacerować po Piratowie. Zenon upuścił eliksir na ziemię. A, jest ładna pogoda. Nie ma chmur na niebie, odrzekł Franio. O, jest przyjemnie, jęknął Ksawery. Aleksander otworzył bramę i wszyscy przeszli przez bramę i Aleksander zamknął bramę. Wszyscy skręcili w prawo, następnie sto kroków prosto, a następnie skręcili w lewo. Przeszli przez dziurę wielkiego drzewa i skręcili w lewo i szli ścieżkami dalej. Poszli bliżej restauracji i śpiewali drugą część Upadku kłody. Druga część Upadku kłody. Wykradliśmy eliksir, który wypiliśmy. Mamy pirata Szkorbutu, ukrył się, gdy szkorbut mieliśmy. Na wyspach Zwolin i Lorek. Musimy szukać kolejnych skarbów. Każdy pirat boi się, że może zginąć. Kłody rozpadały z ziemi kłody. To jest upadek kłody. Na wyspach Bral, Zwolin i Lorek. To jest przy ścieżce Borek. I wy macie więcej skarbów? Znam dużo szlaków i w lesie mieszka dużo szpaków. Ale Pavla wytłumaczyła mi, kolego, ze zniszczonymi kłodami nie ma co sobie zawracać głowę.
Nasi bohaterowie skończyli śpiewać drugą część piosenki pod tytułem Upadek kłody. Potem odeszli od restauracji i poszli prosto. Ar! Krzyknęli wszyscy. Potem szli przez kolejny most nad rzeką Nero. Potem skręcili w prawo. Mam liliowy diament, turkusowy kryształ, niezapominajki, tataraki, zestawy akwarystyczne, klejnot wód, żółty kwiat lotosu i miętę, rzekli wszyscy. Nadeszła cisza. Ksawery zamierzał pójść do parku piratowskiego. Otworzył bramę. Aleksander podążał za Ksawerym. Przyszli do środka parku z sześcioma stojakami na klejnoty. Jesteśmy w parku, rzekł Aleksander. Jaki chcesz wybierać? Ten, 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 ten czy ten klejnot? Zapytał Ksawery. Wybieram ten kryształ. Co to jest? Aleksander chciał wiedzieć. To jest kwarc. Ar, odparł Ksawery. I Ksawery wziął z jednego stojaka kwarc. Potem dał Aleksandrowi kwarc i wrócili z parku. Jako nasi bohaterowie kontynuowali swoją podróż po Piratowie, Zenon patrzył na drogę do studni i rzekł: ta studnia jest niedaleko od nas. Zenon zauważył, że studnia jest blisko. Czesław, Aleksander, Ksawery, Zenon, Hapaczeszko, Pavla, Franio i Pirat Szkorbutu poszli bliżej karczmy pana Grzegorza Dudka. Czesław otworzył furtkę i dzwonił do pana Grzegorza. Grzegorz pukał do drzwi, otworzył je i zaprosił Czesława, Zenona i Frania do tej karczmy. Czesław, Zenon i Franio weszli do karczmy i spotkali pana Grzegorza. Idźcie do mojego salonu, poproszę, rzekł Grzegorz. Aha, rozpromieniło się trio. Rozpromieniło się trio. Czesław, Zenon, Franio i pan Grzegorz poszli do salonu Grzegorza. Czesław usiadł na krześle bliżej wejścia do salonu, Zenon bliżej szafy, Franio bliżej kanapy naprzeciwko szafy, a Grzegorz bliżej okna. Trzej piraci zaczęli rozmawiać z panem Grzegorzem. Wiesz, panie Grzegorzu, Aleksander i Ksawery byli w parku piratowskim. Ksawery otrzymał kwarc. Nasi obaj piraci byli zadowoleni, rzekł Czesław. O, Aleksander i Ksawery byli w tym parku i tam Ksawery znalazł kwarc. Jak się nazywacie? Odrzekł Grzegorz. Mam na imię Czesław, odparł Czesław. Ja jestem Zenon, powiedział Zenon. A ja Franio, odrzekł Franio. A razem, a, jesteśmy piratami, rzekło trio. Tak, jesteście piratami? Niemożliwe, proszę państwa, wtrącił się Grzegorz.
Pan Henryk Kowalski czeka na nas dopiero na wyspie Lorek. Ar, rzekł Czesław. Na wyspie Lorek? A gdzie jest ta wyspa? Ile kilometrów jest stąd do tej wyspy? Zdziwił się pan Grzegorz. Do tej wyspy jest około tysiąc pięćset kilometrów od nas. Ar. Odparli Zenon i Franio. Jesteśmy podróżnikami i poszukujemy swoje skarby, powiedział Czesław. Odejdźcie ode mnie. Wy pięknie rozmawialiście ze mną, rzekł pan Grzegorz. Ar, dobra, panie Grzegorzu, bąknęło trio. I trio pożegnało się z panem Grzegorzem Dudkiem. Czesław otworzył drzwi, wyszedł z karczmy, otworzył furtkę i wyszedł z furtki. Zenon szybko wyszedł z karczmy. I trio pożegnało się z panem Grzegorzem Dudkiem. Czesław otworzył drzwi, wyszedł z karczmy, otworzył furtkę i wyszedł z furtki. Zenon szybko wyszedł z karczmy. Następnie Franio opuścił karczmę pana Grzegorza Dudka, zamknął drzwi, poszedł drogą od tej karczmy, wyszedł z furtki i zamknął ją. Potem Czesław, Aleksander, Ksawery, Zenon, Hapaczeszko, Pavla, Franio i Pirat Szkorbutu poszli bliżej bramy. Ksawery otworzył ją i Czesław, Aleksander, Zenon, Franio i Pirat Szkorbutu przeszli przez bramę. Ksawery uciekł, a Hapaczeszko i Pavla przeleciało nad kopalnią. Czesław zamknął bramę, podszedł do studni i rzekł. To jest ta studnia, do której mamy wskoczyć. Następnie Czesław wskoczył do studni, następnie Aleksander, potem Zenon i Franio, a następnie Pirat Szkorbutu. I spadli aż do samego dna studni.